To jest Pedros, maszyna do robienia virali, a ja mu pomogłem tworzyć content cztery razy szybciej, wykorzystując sztuczną inteligencję. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak wdrożyliśmy ten system i jak możesz go skopiować u siebie. Dobrze, a jak to wyglądało w praktyce? To jest Pedros, Garage Boys, który obecnie ma ponad trzysta tysięcy obserwujących na samym Instagramie. Z kolei jego YouTube to jest ponad dwieście tysięcy obserwujących, z czego na materiałach robi średnio około sto tysięcy wyświetleń. Dzięki pracy z A I pomogłem mu usprawnić jego działania, dzięki czemu może tworzyć materiały co tydzień. Wcześniej pisanie scenariuszy pod YouTube zajmowało mu bardzo dużo czasu, a pokazałem dzięki właśnie temu szkoleniu, jak usprawnić swoje działania i jak tworzyć content, który będzie jednocześnie mówić Twoim językiem, ale będzie troszeczkę bardziej usprawniony i będzie przyspieszać Twoją pracę. W pierwszej kolejności skupiliśmy się na briefie dla A I. Coś, co jest takie kluczowe, aby A I, sama sztuczna inteligencja, zrozumiała koncept, a także kontekst, który chcesz zasilić, e, nią, tak? Czyli kim jest, jakie ma zasięgi, czym się zajmuje i tak dalej. Jest tutaj prosty dokument, który stworzyłem, mogę go udostępnić w linku poniżej, znajdziesz, e, sobie taki brief. On pewnie wymagałby jeszcze bardziej rozbudowania, ponieważ to był tylko szablon. Ja potem z tym szablonem pracowałem i uzupełniałem sam. Jeśli chciałbyś zadziałać, e, samemu w stu procentach, zrobić to, musiałbyś tutaj troszeczkę bardziej mieć to rozbudowane, ponieważ pamiętaj, że to jest duży twórca, który, no tutaj próbka wiedzy z tysiąc pięćset postów samych rolek można było naprawdę zasilić bardzo dużą bazą wiedzy. W kolejnym, e, kolejnym punkcie to była transkrypcja najlepszych materiałów. I tutaj była bardzo prosta gra. Wchodziliśmy sobie na jakiś film, załóżmy wejdziemy sobie tutaj na jego wideo. No oczywiście te filmy, które są teraz produkowane, no to są już gdzieś tam, e, palec jest maczany z A I, wcześniej tego nie było i z-, szukałem po prostu tych, e, tych najlepszych materiałów. I załóżmy, że któryś z tych materiałów mnie zainteresował, kopowa-, kopiowałem link i wklejałem do Gemini. Wyglądało to następująco. W momencie, kiedy damy komendę małpa, wybierzemy sobie YouTube i w-, dajemy link po prostu tak, wklejamy sobie go i tak jak tutaj możecie zobaczyć, dałem informację, że ten film wygenerował ponad sto tysięcy wyśle-, wyświetleń. Przeanalizuj go, czemu osiągnął taki wynik. To był konkretnie ten film, który został wstawiony, e, o ten Legenda Dresów. I tutaj konkretnie tak, e, czy to? E, tak, ten, ten materiał, e, bo on ma sto trzydzieści cztery tysiące wyświetleń. No i na bazie tego dostałem analizę. Tutaj tak mamy rozpisane wszystko krok po kroku, prowokujący tytuł i temat, kupiłem, sprzedałem, żałuję B M W E trzydzieści. Jest to wszystko razem z timeline'em, co ciekawe właśnie mamy od razu timeline i podsumowanie, możemy jeszcze bardziej wchodzić, ja tutaj jeszcze bardziej to analizowałem i potem na bazie tego mogliśmy sobie zrobić taką transkrypcję. Ważne jest to, żeby podać od razu bez timeline'u, bo jak damy time-, timeline, to będzie co do sekundy, a to aż tak nas nie interesuje.
Miałem każdą transkrypcję najbardziej wiralowych filmów albo najbardziej zasięgowych. One gdzieś tam średnio właśnie generowały te sto dwieście tysięcy i chciałem właśnie z nich wydobyć najważniejsze informacje. To właśnie nam dało kluczowe, patrzcie, ile tego tekstu jest, ale to jest gotowe po prostu słowo w słowo, co mówi Pedros bądź któryś z pracowników Pedrosa na tym filmie. I to jest bardzo ważne, aby mieć właśnie taki kontekst i im więcej mamy tego kontekstu, im więcej mamy kontentu, który publikujemy bądź nasz klient publikuje, tym lepiej. Możemy wejść tutaj jeszcze bardziej, akurat tutaj na potrzebę tylko tego filmu pokazuję, jak to zrobić tak na szybko, ale możemy wejść jeszcze głębiej w to, czyli poprosić, przeanalizuj jeszcze dokładniej, jakie są powtarzalne wzorce w tym filmie, co zauważyłeś i tak dalej, i tak dalej. W momencie, kiedy zrobisz im większą próbkę, tym lepiej oczywiście. Ja pamiętam, że Pedrosowi robiłem na bazie czterech najbardziej zasięgowych filmów, aby po pierwsze zrobił transkrypcję, żeby przeanalizował dokładnie, co tu jest krok po kroku zrobione, czemu to jest dobre i na bazie tego wszystkiego stworzyliśmy tak zwany szablon idealnego scenariusza, czyli po prostu najprościej jak się da, nie ma prostszej, jakby prostszego rozwiązania. Mamy filmy takie jak ten, dajemy transkrypcję, dajemy analizę, żeby A I przeanalizowało i na bazie tego piszemy po prostu zwykłego prompta, aby stworzył taki uniwersalny szablon powtarzających się schematów i idealny ten szablon scenariusza, jak on powinien wyglądać. Następnie to kopiujemy, zapisujemy sobie jako plik wordowski, tak będzie chyba najlepiej po prostu i możemy przejść do tworzenia gema, czyli wgranie całej tej bazy do A I. I o co w tym chodzi? Tutaj tak naprawdę wgranie całej bazy do A I będzie zależne od tego, jakie masz potrzeby, czy zajmujesz się bardziej contentem, czy biznesem, czy jeszcze jakimiś innymi rzeczami. Wklejamy tam dosłownie wszystko, co mamy. Wgrywamy do takiej bazy wiedzy, po pierwsze, nasze scenariusze, jakie mamy wyniki, może statystyki też, jeśli masz jakieś ciekawe. Tutaj wszystko tak naprawdę, co jest związane albo z contentem, z biznesem, cokolwiek mamy. Oczywiście pamiętajcie, żeby nie wrzucać tam danych wrażliwych, czyli jakichś, nie wiem, sprawozdań finansowych, które no nie są gdzieś tam zatajone, tak? Bo jeśli mamy wyniki finansowe ogólnie, jakiś tam forecast, czy jakiś tam prosty, proste zestawienie naszych kosztów i przychodów, to oczywiście to sobie możemy wrzucić, ale danych wrażliwych, na przykład tam, gdzie jest PESEL, czy cokolwiek innego, starajcie się po prostu nie wrzucać. I trzeba utworzyć gema, czyli tutaj klikamy przeglądaj gem, klikamy sobie nowy gem i mamy taki czysty szablon. Tutaj trzeba po prostu nazwać go sobie, ja nazywam Content Manager, może mój asystent do contentu, cokolwiek. I tutaj wklejamy instrukcję tego, jak nasz gem powinien wyglądać, czyli jakie ma wzorce, jak powinien pisać scenariusze. Tutaj opisujemy na maksa. Możemy też poprosić A I na bazie tego właśnie, jak stworzyliśmy sobie kilka tych scenariuszy, kilka tych wniosków, żeby nam też stworzył instrukcję do tego gema. Dzięki temu będziemy mieli bardziej precyzyjne, no bo A I jakby samo w sobie jest na tyle oczywiście inteligentne, że potrafi dać informacje dla samego siebie, żeby dawać najlepsze odpowiedzi.
Ja wielokrotnie pisałem, stwórz mi instrukcję, zadaj mi odpowiednie pytania, abyś lepiej zrozumiał kontekst i tak dalej, i tak dalej. To jest praca kilka godzin, ale daję Wam gwarancję, że naprawdę efekty będą nieziemskie, powalające i przede wszystkim będzie to wszystko według Twojego języka, według Twojej marki, według Twojej jakiejś wartości i tak dalej. Gdzieś to będzie spójne z Tobą, a nie taki wypluty, nudny tekst, który jest sztampowy, który jest powtarzalny, no i który po prostu wygląda jak pisany przez A I. Więc tutaj jak przejdziemy sobie, wklejamy instrukcję, tak, tu możemy cokolwiek napisać, a następnie do bazy wiedzy dołączamy pliki albo z dysku Google'a, albo przesyłamy plik właśnie jako nasze jakieś tam dokumenty, na przykład to mamy tu jakiś skrypt do storytellingu, nasze scenariusze, najlepsze wpisy. Ja u Pedrosa wgrałem cztery konkretne pliki. Pierwszy to jest oczywiście scenariusze, które są z transkrypcją tego, co on mówił w tych czterech najbardziej zasięgowych filmach. Drugi to jest oczywiście szablon idealnego promptu, czyli jak to powinna struktura wyglądać idealnego scenariusza, żeby A I miało porównanie, co w danej frazie, w danym momencie najlepiej umieścić w takim scenariuszu, ponieważ u niego była pewna, pewna powtarzalność. Początek, rozwinięcie, koniec tego filmu, to było ustrukturyzowane, dzięki czemu ta powtarzalność odpowiedzi jeszcze lepsza, bardziej doprecyzowana właśnie na bazie tego idealnego scenariusza. Trzecie to był ten profil osobisty, czyli tam wszystkie potrzeby, kim jest, czym się zajmuje, jakie ma zasięgi i tak dalej, co sprzedaje. I czwarte, kto jest jego idealnym klientem, kto jest jego idealnym odbiorcą, tak aby ten język komunikacji był jak najbardziej precyzyjny do odbiorcy, a nie do przypadkowych ludzi. Jeśli to, co widzisz w moim kontencie, jest dla Ciebie atrakcyjne i widzisz, że potrzebujesz pomocy właśnie w konkretnych wdrożeniach, to zobacz, co mogę Ci zaoferować. W pierwszej kolejności jest to strategia. Wszelkie działania strategiczne związane z budowaniem fundamentów, zdefiniowanie marki, to jak mówisz, jakim językiem, doprecyzowanie, albo jeśli tego nie masz, to utworzenie na nowo. Kolejne to jest analiza obecnych działań, czyli właśnie analizujemy to, czym się zajmujesz, jak działasz, jak tworzysz, jak tworzysz content, czym dokładnie jesteś jako marka osobista i czym byś chciał lub bardziej kim chciałbyś być w perspektywie sześciu do dwunastu miesięcy. Kolejny aspekt to jest content, czyli gotowy bank konceptów i scenariuszy na trzy miesiące. Jestem w stanie Ci zapewnić konkretnie, co masz powiedzieć słowo w słowo, aby Twój content po pierwsze był zasięgowy, ale druga rzecz, która jest moim zdaniem jeszcze bardziej ważna, czyli żeby był sprzedażowy. Kolejny punkt to jest oczywiście planer treści, harmonogram publikacji, czyli żebyś miał wszystko ładnie poukładane w jednym sensownym miejscu, abyś miał przede wszystkim to wizualnie, ale druga rzecz, ustrukturyzowanie, żebyś wiedział, co i kiedy publikować, w jaki sposób, jak to robić, aby to miało sens, ręce i nogi. Kolejna rzecz to oczywiście lejki sprzedażowe, bo samo tworzenie kontentu dla tworzenia kontentu to taka sztuka dla sztuki. Moim zdaniem to jest nawet drogie hobby, a bez sensu coś takiego robić, jeśli nie mamy żadnego z tego profitów. Nieważne, czy to będą współprace reklamowe, zarabianie na swoich produktach, usługach, rozwijanie swojego biznesu albo otwieranie nowych linii biznesowych, ponieważ marka osobista daje takie możliwości. I w pierwszej kolejności oczywiście się skupiamy na tym, jaka jest Twoja Strategia sprzedaży. Jaka jest analiza obecnego właśnie modelu sprzedażowego? Czy już masz jakiś lejek sprzedażowy? Na czym zarabiasz? Jak zarabiasz dzięki marce osobistej? Jeśli tego nie masz, to albo projektujemy na nowo, albo ulepszamy to, co masz i wprowadzamy nowe produkty, usługi, a także jak to wszystko sensownie zrobić, aby nie wyglądały jako przypadkowe działania, ale zaplanowane, na przykład kampanie reklamowe. Kolejny aspekt to współprace reklamowe, coś, co jest bardzo opłacalne, ale bardzo też często falowe, sezonowe, no i nie zawsze da się utrzymać z tego przez na przykład cały rok. Warto wtedy dodać sobie jako miły dodatek, jako takie paliwo do działań. Współprace reklamowe, mam świadomość tego, że nie każdy może je pozyskiwać, natomiast jeśli jesteś fajnym twórcą w fajnej niszy, jest duże prawdopodobieństwo na to, że takie współprace prędzej czy później będziesz realizować. Ja sam na swoim profilu zrealizowałem ponad dwanaście różnych współprac reklamowych dla największych marek w Europie, takich jak Allegro, Santander, Orange, O L X i wiele, wiele więcej. Daję Ci gotowy, sprawdzony sposób, jak się wyceniać, jak pozyskiwać takie współprace oraz jak stworzyć system pisania ofert, żebyś nie musiał za każdym razem pisać od nowa tego, ale jak wykorzystać właśnie między innymi sztuczną inteligencję do wyceny swoich współprac i mieć gotowe maile, które po prostu robisz kopiuj, wklej i wysyłasz jako swoją ofertę. Jestem w stanie też Ci zapewnić pełną obsługę, jeśli chodzi o dzień nagraniowy. Mój zespół przyjedzie do Ciebie w dowolnym miejscu w Polsce i dzień nagraniowy masz z głowy. Jednego dnia siadamy, nagrywamy dziesięć dwanaście filmów, abyś miał content na cały miesiąc. Dodatkowo oczywiście zapewniamy montaż filmów i przygotowanie grafik oraz miniatur, wszystko co potrzebujesz do obsługi social mediów. Mamy też w obsłudze oczywiście wrzucanie, moderowanie treści, jeśli też to potrzebujesz, jeśli Twoja marka ma być tak naprawdę w stu procentach oddelegowana, Ty jedyne co robisz, siadasz i mówisz do kamery. Jeśli natomiast potrzebujesz bardziej działania szkoleniowego, czyli douczyć się, jak zrobić coś samemu, to możemy też umówić się na takie szkolenie z zakresu A I w content marketingu, A I w wspieraniu swojego biznesu, jak dobrze promptować, jak zasilać bazę wiedzy i jak tworzyć to w jedną sensowną całość, abyś nie musiał poświęcać masy godzin na promptowanie i ustalanie tego, aby te właśnie odpowiedzi nie były takie sztampowe i nudne. Kolejna rzecz to oczywiście mogę Cię przeszkolić z montażu filmów, z nagrywania filmów oraz ustawiania płatnych reklam pod to, aby Twoja marka zarabiała właśnie na produktach i usługach i żeby zdobywała nowych obserwujących, a także zdobywała duże wyświetlenia na swoich filmach. Jeśli to wszystko dla Ciebie z którejś z tych opcji jest potrzebna, bądź widzisz jako jedną sensowną całość któreś z tych rozwiązań, to zapraszam Cię na stronę biznes w dresach kropka p l, w której masz wszystko pisane krok po kroku, jak wygląda proces umówienia się ze mną na bezpłatną rozmowę, czterdzieści pięć minut, gdzie zdefiniujemy Twoje potrzeby, Twoje problemy oraz to, czy jestem w stanie w ogóle Ci pomóc. Możesz tutaj zobaczyć też z ludźmi, z którymi współpracowałem, ich opinie, jakie konkretne rzeczy wdrażaliśmy. Jeśli to jest dla Ciebie atrakcyjne, jeśli widzisz w tym sens, aby zacząć właśnie działać, aby zacząć monetyzować swoją markę i żeby w końcu to wyglądało sensownie, a nie jako działanie przypadkowe, to zapraszam Cię właśnie na stronę biznes w dresach kropka p l, gdzie znajdziesz wszystkie informacje.